Dzień dobry Państwu. To już będzie ostatni odcinek, a właściwie przedostatni odcinek naszego cyklu, który realizujemy z Superautopl. Gdyby Państwo mieli jakieś pomysły na to, żebym jeszcze coś dograł, żebym jeszcze o czymś opowiedział, proszę do nas pisać w komentarzach, proszę pisać na maile. Będziemy się starać wszystkie te sprawy Państwu wyjaśniać. Ja chciałem dzisiaj jeszcze opowiedzieć o jednej rzeczy. Jeżeli podejmujecie Państwo decyzję o zakupie samochodu, to decyzje powinny być nie tylko podatkowe. Po pierwsze, jeżeli mamy do wyboru gotówkę, kredyt, leasing czy najem długoterminowy, to pamiętajcie Państwo, że to, ile zaoszczędzicie na podatkach, nie jest jedyną rzeczą, która jest dla firmy ważna. Po pierwsze, jeśli mam pieniądze, mogę kupić go za gotówkę, wtedy nie poniosę kosztów leasingu. Jeżeli samochód jest tańszy niż 150 tysięcy, to może być bardzo dobre rozwiązanie. Jeżeli, proszę Państwa, mam pieniądze i mam do wyboru, czy chcę ten samochód wyleasingować, czy nie, to takim kryterium, które jest ważne, jest również koszty utrzymania tego samochodu. Na przykład, jeżeli ja jako Eryk nie mam żadnych szkód przez ostatnie, nie pamiętam ile lat, to jeśli kupię ten samochód w leasingu, prawdopodobnie ubezpieczenie tego samochodu będzie wyższe niż jak kupię je jako ja ze wszystkimi możliwymi zniżkami. To samo dotyczy kosztów napraw tych samochodów, eksploatacji i tak dalej. Leasingi, najmy długoterminowe mają swoje kryteria, do których stosują się w czasie trwania umów leasingu czy umów najmu. W związku z tym pamiętajcie Państwo, jak chcecie kupić samochód, po pierwsze musicie wiedzieć, ile on kosztuje. Czy on kosztuje 100, 200, 300 czy 500 tysięcy. Potem dopiero musicie wiedzieć, ile macie pieniędzy i ile chcecie przeznaczyć. Bo wiecie, w tym roku możecie być na ryczałcie, w przyszłym roku będziecie na zasadach ogólnych, to można naprawdę bardzo ładnie ułożyć. Natomiast kluczowe jest to, żeby przed podjęciem tej decyzji rozważyć wszystkie te opcje.